W narciarskim weekendzie skupiamy się nie tylko na dorosłych, ale także na najmłodszych. Z naszą kamerą odwiedziliśmy Korbielów, gdzie działa jedno z najstarszych przedszkoli narciarskich, Dimbo. To właśnie tam najmłodsi zgłębiają tajniki białego szaleństwa.
Zaczynamy wstępnie od rozgrzewki z dziećmi. Dzieci muszą się zapoznać z nami, ze śniegiem, z nowym sprzętem, z butami, które mają na nóżkach. Dzielimy dzieci na grupy i zaczynamy jazdę na nartach. Dzieci uczą się poruszania, hamowania, przede wszystkim kontroli nad prędkością. Głównie chodzi nam o zabawę, żeby dziecko się dobrze czuło w naszym towarzystwie, z uśmiechem bawiło się i uczyło jazdy na nartach.
Ale dzióbki cały czas na dół skierowane, ok? Nie na bok. No, duży trójkąt, rozpychamy z tyłu na
Jeśli chodzi o wiek, od którego można zacząć naukę na nartach, to zakładamy, że to jest minimum trzy i pół roku. Oczywiście niektóre dzieci są już w tym wieku gotowe, a niektóre muszą jeszcze chwilkę poczekać. To zależy od, od indywidualnych zdolności dziecka, od jego budowy, od, przede wszystkim od chęci, bo takie dziecko musi, musi chcieć jeździć na nartach i robimy wszystko, żeby ta jazda sprawiała mu przyjemność, żeby to było dla dziecka fajne przeżycie, a nie jakaś e, trudna kolejna forma wyzwania. Tu naszym atutem jest e, opiekunka i ciepły domek na każdym ze stoków. Szczególnie to jest istotne przy dzieciach, które e, bardzo szybko się męczą, ale też bardzo szybko się regenerują. Stąd jeżeli takie dziecko ma szansę wypocząć, ma szansę chwilkę odciążyć te stawy, które jeszcze nie są do końca ukształtowane, to taka nauka może przynieść fajne efekty, ale też mamy gwarancję, że nie zrobimy dziecku krzywdy.
Cześć Mikołaj. Najedzony? Dobra bułeczka była? Super, chodź. Piąteczka.
W Polsce mamy dziesięć przedszkoli narciarskich i, i szkół narciarstwa, e, między innymi tu w Korbielowie. Natomiast jeździmy też w Alpy, głównie do Włoch i Austrii, e, Kronplatz, Val di Sole, e, różne ośrodki austriackie. Tam jesteśmy przez cały sezon od, od grudnia do końca kwietnia.
Nowy odcinek narciarskiego weekendu rozpoczynamy na Soszowie. Śniegu nie brakuje, a to dobry znak, by właśnie tutaj rozpoczynać białe szaleństwo.
Nawet przy dużym ruchu turystycznym nie ma mowy o kolejkach do wyciągu krzesełkowego, a na górę wywozi nas wygodna czteroosobowa kanapa. Za nami trasa czerwona, po lewej stronie trasa niebieska i wyciąg orczykowy wywożący nas na sam szczyt Soszowa, a po drodze schronisko, w którym jeżeli zmęczymy się albo będziemy chcieli tu spędzić kilka dni z rzędu, możemy korzystać do woli. Znajdziemy tam i ciepłe spanie, a także bardzo dobre jedzenie. Dziś na Soszowie zdecydowałem się wybrać trasę niebieską numer dwa, która prowadzi po lewej stronie od głównej kanapy wyciągu krzesełkowego. Stacja narciarska, na której z pewnością nie będziemy się nudzić, bo różnorodność stoków sprawia, że przez cały dzień możemy wybierać naprzemiennie trasy numer jeden, dwa, trzy czy też pięć. Niedostępna jest trasa numer cztery o kolorze czarnym, przeznaczona dla najbardziej wytrawnych i doświadczonych narciarzy i dla snowboardzistów. Narciarski weekend najlepiej rozpoczynać na klepkach. Miły, łatwy, przyjemny, rodzinny stok adresowany właśnie do tych, którzy szukają miejsca, aby rozruszać swoje zmarznięte mięśnie, albo dla tych, którzy szukają bardzo rekreacyjnej jazdy bez zbyt wymagających tras. Klepki oferują długą dla początkujących i przede wszystkim bardzo szeroką trasę. Na tej czteroosobowej, szybkiej kolei podróżuję sam. To jasny znak, że z pewnością na klepkach nie będziemy narzekali na tłok na stoku, a to doskonała informacja dla tych, którzy planują naukę jazdy na nartach i na deskach snowboardowych, bo komfort psychiczny jest tak samo ważny jak pomoc doświadczonego instruktora. Na szczęście klepki są bardzo szerokie, dzięki czemu nawet wzmożony ruch turystyczny nie powoduje tego, że na trasie musimy obawiać się o swoje bezpieczeństwo. To bardzo ważna informacja dla tych, którzy szukają miejsca do nauki. Nie ma nierówności, nie ma mult, nie ma oblodzeń. Można powiedzieć, że zima w tym roku pomaga wszystkim stacjom narciarskim i tak też jest tutaj na klepkach. Cała szerokość i długość stoku idealnie naśnieżona, dostępna dla narciarzy i dla snowboardzistów. Piękna, słoneczna pogoda, dużo śniegu, ujemne temperatury, a więc idealne warunki, by cieszyć się jazdą na nartach i na deskach snowboardowych.
Narciarze i snowboardziści chętnie wybierają Cieńków jako miejsce, gdzie spędzają nie tylko całe dni, ale całe weekendy i całe wyjazdy ferii zimowych. Trudno się dziwić, bo do naszej dyspozycji wymagająca, a także bardzo ciekawa trasa czerwona, główna trasa prowadząca wzdłuż głównej kolei krzesełkowej. Na samej górze wymagająca ścianka, do pokonania której nie tylko wystarczą nam dobre umiejętności, ale potrzeba również dobrze przygotowanego sprzętu, nasmarowanych, naostrzonych nart i desek snowboardowych. Cieńków kusi czerwoną trasą dla doświadczonych, niebieską dla początkujących, fantastycznymi widokami i doskonałymi warunkami narciarskimi. Dalsze trasy to już kolor niebieski dostosowany dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z nartami i deskami snowboardowymi oraz dla tych, którzy szukają rekreacyjnej jazdy, nie wymagającej od nich zbyt wiele umiejętności, a już na pewno nie wymagającej zbyt wiele wysiłku. Jazda miła, przyjemna, w miłej atmosferze, a co ważniejsze, dobrze rozwinięta infrastruktura narciarska. Możemy na Cieńkowie dobrze zjeść, wypożyczyć sprzęt, korzystać z pomocy instruktorów, a co najważniejsze, mamy tutaj także oświetlenie, które pozwala nam cieszyć się białym szaleństwem do późnych godzin popołudniowych. Można więc śmiało oddawać się zabawie na nartach i na deskach snowboardowych. Na Nowej Osadzie narciarzy i snowboardzistów nie brakuje i trudno się dziwić, bo zachęca nas do odwiedzania Nowej Osady ta fantastyczna trasa. Wszystkie trasy i wyciągi czynne, to zapraszam. Śniegu nie brakuje na trasie i poza trasą, bo ci nieco bardziej odważni mogą próbować również wyjeżdżać poza trasę i cieszyć się świeżym puchem. Jeżeli wybieramy główną trasę, to nie powinna ona stanowić problemu zarówno dla początkujących, jak i zdecydowanie bardziej doświadczonych narciarzy i snowboardzistów. Nowa Osada to jeden z najpopularniejszych ośrodków narciarskich w naszym regionie i trudno się dziwić, szybka czteroosobowa kolej zapewnia nam bez większych kolejek i bez długiego oczekiwania wyjazd na górną stację wyciągu, a stamtąd możemy wybierać się w trasach. Główna, niebieska i jej niebieskie odnogi pozwalają na jazdę nie tylko przez kilka godzin, ale nawet przez cały weekend. Wybierając się więc na ferie, warto wziąć pod uwagę Nową Osadę.
Latami już jeździmy, także znamy, znamy tą górę.
A dlaczego akurat Nowa Osada, taka ulubiona od lat?
Wie pan co, jest, jest stale poprawiana. Yy, dłuższe są trasy wyciągowe, zaplecze jest bardzo fajne. W tym roku zaskoczył nas pozytywnie ten busik, który dowozi z dołu. Także samochód bezpiecznie można zostawić na dole, a nie miotać się tutaj i wjechaliśmy busikiem z dołu.
Wśród narciarzy i snowboardzistów Czantoria słynie z głównej, czerwonej i wymagającej trasy. Tymczasem to także raj dla najmłodszych na oślej łączce. Pod okiem instruktorów mogą stawiać pierwsze kroki na nartach i na deskach snowboardowych. Bywały sezony, kiedy ta ośla łączka nie była dostępna dla najmłodszych narciarzy, ale w tym roku zima pomogła i udało się. Ośla łączka także dla wszystkich rozpoczynających swoją przygodę ze sportami zimowymi. Ci początkujący mogą korzystać albo z oślej łączki, albo też mogą korzystać z części trasy niebieskiej znajdującej się po lewej stronie od górnej stacji wyciągu krzesełkowego. Funkcjonuje tam wyciąg Faturka, wyciąg orczykowy, ale przeznaczony zarówno dla narciarzy, jak i dla snowboardzistów. Z góry rozpościerają się fantastyczne widoki, a główna trasa czerwona kusi narciarzy i snowboardzistów, którzy dobrze opanowali już jazdę na dwóch lub na jednej desce. Trasa czerwona do dyspozycji, choć po południu miejscami pojawiają się już delikatne oblodzenia, trzeba więc mocniej pilnować nart i desek snowboardowych, tak by nie uciekły one w trakcie skrętu ciętego. Warto też zadbać o to, żeby deski i narty były odpowiednio naostrzone, bo na oblodzeniach te krawędzie są dla nas najważniejsze.
Super śnieg, dobrze się klei, piękna pogoda, słoneczko, więc y, całe zadowolenie z rodziną.
Trasa czerwona?
Mm, no nie, jeszcze niebieska. <laughs>
Poniwiec słynie z głównej czerwonej trasy przeznaczonej dla wymagających i bardzo doświadczonych narciarzy i snowboardzistów, ale obok znajduje się stok przeznaczony dla najmłodszych, którzy na nartach i na deskach snowboardowych stawiają swoje dopiero pierwsze kroki, a pod okiem instruktorów z pewnością nie będzie to trudne. Poniwiec tłumnie odwiedzany przez narciarzy i snowboardzistów, na niewielu ta trasa robi wrażenie, a powinna, bo to czerwona trasa o dość dużym przewyższeniu. Pamiętamy więc o tym, by zabierać ze sobą dobrą kondycję i dobrze przygotowany sprzęt. Dziś na trasie w Poniwcu nieco więcej narciarzy i snowboardzistów niż zazwyczaj, ale trudno się dziwić, bo ferie zimowe trwają w najlepsze, a narciarze i snowboardziści szukają czegoś, co sprawi, że poczują odpowiednią dawkę adrenaliny. Poniwiec to z pewnością jest dobry wybór, bo czerwona trasa naprawdę daje nam możliwość sprawdzenia swoich umiejętności jazdy na nartach i na deskach snowboardowych. Niestety jest też minus, mianowicie duża liczba początkujących sprawia, że po południu stok miejscami już się odsypuje, a więc tworzą się małe górki luźnego śniegu. Miejscami musimy też dobrze przypilnować nasze narty i deski snowboardowe, by na nieco bardziej śliskiej, oblodzonej nawierzchni nie pociągnęły nas zbyt daleko.
Zima w pełni, podobnie jak ferie zimowe, a co czeka nas w kolejnych dniach? Zapraszam na prognozę pogody. Niedziela, poniedziałek i wtorek to niemal całkowite zachmurzenie i lokalne opady deszczu oraz deszczu ze śniegiem na termometrach od zera do dwóch stopni Celsjusza.